Dlaczego nie popieram i nie zagłosuję na Karola Nawrockiego? Nie śpimy, lecimy. Po pierwsze, próbował z ludzi zrobić idiotów, wmawiając im, że jest kandydatem niezależnym.
Jestem w istocie, i to podkreślam, kandydatem obywatelskim, kandydatem zgłoszonym przez Komitet Obywatelski.
13. stanowisko to Prawo i Sprawiedliwość, Karol Nawrocki.
Dzień dobry.
Jeżeli ktoś wierzy w to, że największa partia w Sejmie, sam Jarosław Kaczyński popiera jakiegokolwiek kandydata i nic od niego nie chce, to gratuluję naiwności.
Ja zagłosuję na Karola Nawrockiego w tych wyborach, bo wierzę w to, że to jest człowiek, który będzie dążył i będzie czynił wszystko, żeby Polska była państwem uczciwym.
No bo jakie PiS miał opcje do wyboru? Był Czarnek, był Tobiasz Bocheński, gdzieś tam się przejawiał Dominik Tarczyński. Pamiętacie casting na kandydata na kandydata na prezydenta? Ten casting wygrał właśnie Nawrocki. Jeżeli ktoś nie wierzy mi, to posłuchajcie, co sam prezes ma do powiedzenia.
Ale nie wiedzieli tak na pewno, czy to jest nasz partyjny kandydat także, czy my go popieramy jako kandydata obywatelskiego. Już dzisiaj wiedzą. Wiedzą, że to jest kandydat, nasz kandydat. Innego nie ma.
To skoro to już mamy wyjaśnione, to przechodzimy do punktu drugiego. Nie będę popierać kandydata, którego popiera PiS. Dlaczego? O tym, że PiS wyrządził wiele krzywd Polsce, mówiło się już wielokrotnie, ale ludzie, którzy nie byli na bieżąco ze wszystkimi aferami, mogą powoli zapominać, co tak naprawdę się działo przez te 8 lat. To szybkie przypomnienie. Zniszczenie niezależnego sądownictwa. Polityczne przyjęcie Trybunału Konstytucyjnego. Obsadzanie TK jakimiś sędziami dublerami. Wyroki TSUE. Upolitycznienie i zniszczenie mediów publicznych. Słuchajcie, Polska już nigdy nie spojrzy na TVP w ten sam sposób. Spróbujcie sobie przypomnieć telewizję publiczną przed Jackiem Kurskim. Afera Pegasusa, afera Funduszu Sprawiedliwości, wybory kopertowe za 70 milionów z naszych podatków, które się nigdy nie odbyły, Polski Ład i absolutny chaos legislacyjny. Afera respiratorowa. Politycy tacy jak Łukasz Mejza, Ziobro, Marcin Romanowski,
Panie redaktorze, o sprawie posła Marcina Romanowskiego nie uważam nic.
Ryszard Czarnecki, Morawiecki czy Błaszczak. Ale wracając do samego Nawrockiego. Przez długi czas nawet nie znaliśmy jego poglądów, nie chciał się nimi chwalić, odpowiadając na pytania.
Jakie jest pana stanowisko w sprawie traktatu ottawskiego?
Panie redaktorze, stanowiska w wielu sprawach będę podawał na kolejnych konferencjach prasowych. Niebawem przedstawię także swój program.
Panie prezesie, to było pytanie i poprosimy o odpowiedź na to pytanie.
Pytamy, czy pan wie, co to jest traktat ottawski?
Słucham pana.
Czyli nie wie pan. Czy podpisałby pan ustawę liberalizującą prawo aborcyjne? Czy uważa pan, że to, co...
Na wszystko, pani redaktor, będzie czas tej odpowiedzi.
Panie prezesie, pan cały czas nie odpowiada na te pytania.
To znaczy na te poważne pytania, bo na te głupie i bezsensowne odpowiadał bardzo chętnie.
Karol, pizza czy pasta?
Pizza, ale makaron też jest w porządku.
Ulubiony owoc?
Kiedy mówimy o Karolu Nawrockim i jego poglądach, warto wspomnieć o planie 21. Przedstawiam Wam tutaj grafikę, to jest 21 punktów, które Nawrocki przedstawia jako swój plan.
Odnosi się do jasnej deklaracji, że jestem przeciwnikiem podatku katastralnego i to jest najważniejsze i o ten podatek i to
Poglądy, które u mnie dyskwalifikują Nawrockiego, to na przykład
Moje poglądy są pro-life, ale jestem także otwarty na dyskusję. Nie mogę podpisać kompromisu z lat 90.
bycie przeciwnikiem obowiązkowych szczepień dorosłych i dzieci. Nie rozumiem też punktu 10, bezpieczeństwo dzieci bez ideologii.
Chcemy Polski normalnej, bez takiej Polski, nad którą, drodzy Państwo, wisi cały czas to straszne słowo na I. Ideologia.
Mamy 2025 rok, a kandydat na prezydenta dalej boi się gejów i lesbijek. Znaczną część społeczeństwa nazywa ideologią. Punkt 11. Dobra polska szkoła. Razem z hitem, co? Za Nawrockim ciągną się brudy, między innymi jego podejrzane delegacje, na które wydał 800 tysięcy złotych jako prezes IPN-u, które były w bardzo egzotyczne miejsca. Prezes był na przykład na Hawajach, w Chinach, w Japonii, Kair, Argentyna. Nie budzi to mojego zaufania. Jak już o IPN-ie mowa, to zastanówmy się, jakie doświadczenie polityczne ma Nawrocki.
Byłem bramkarzem w kilku trójmiejskich, może nie wielu, w kilku trójmiejskich dyskotekach.
W latach 2011-2017 był przewodniczącym Rady Dzielnicy Siedlce w Gdańsku. I to tak naprawdę tyle z jego doświadczenia. Od 2009 roku jest związany z Instytutem Pamięci Narodowej, poza małą czteroletnią przerwą na Muzeum II Wojny Światowej. I choć faktycznie nie ma doświadczenia politycznego, to będąc prezesem IPN-u wielokrotnie współpracował z PiS-em. Nawrocki ma również dziwne powiązania z gangsterami. To na przykład zdjęcie Nawrockiego z Wielkim Bu, czyli skazanym za porwanie, który siedział w celi dla niebezpiecznych więźniów. Prokuratura wiąże go również z trójmiejskim gangiem sutenerów. I już ostatni argument jest taki. I pomijając już fakt tego, że jest kandydatem Kaczyńskiego, że współpracuje z PiS-em,
Że jako prezydent będę miał jednego szefa.
Jest kandydat, nasz kandydat.
Wśród tych decyzji, szanowny panie prezesie, panie premierze, jestem też ja, tak jak stoję dzisiaj przed państwem.
pomijając jego dziwne delegacje, pomijając jego powiązania z gangsterami, brak doświadczenia politycznego, dla mnie on po prostu nie jest reprezentatywny. Nie chciałabym, żeby reprezentował mój kraj za granicą i nie chciałabym się stresować, co powie, co odwali i jak wypadnie.
Gdyby decydowała dzisiaj Zielona Góra, to by była pierwsza tura. Tak. Gwarantuję Państwu, że w ciągu swoich pierwszych 100 dni od objęcia Urzędu Prezydenta Rzeczpospolitej wprowadzę z pełną determinacją plan prąd 33%, który oznacza, że będziecie Państwo po 100 dniach od mojego przejęcia urzędu prezydenta Polski płacić o 1/3.
Druga tożsamość Nawrockiego.
Naszym gościem jest Tadeusz Batyr, autor książki Spowiedź Nikosia.
Pod takim pseudonimem Karol Nawrocki 7 lat temu wydał książkę. Literackie alter ego prezesa IPN Tadeusz Batyr wychwalał jednocześnie samego Nawrockiego.
To historyk, który zainspirował mnie do mojej pracy.
I w tej książce w Brudne Wspólnoty, ale też taka nowa książka wyszła, Spowiedź Nikosia z Zagrobu, drodzy Państwo, Tadeusz Batyr ją napisał, polecam Państwu tą książkę, bo jest dużo.
Nie damy rady, ale nie kończymy. Nie damy rady pytań. Trzy pytania. Takie dostałem informację. Ale co, wychodzimy czy co? Nie, zostajemy. I co robimy? Później prywatnie.
To są moje argumenty, dlaczego nie zagłosuję na Nawrockiego. Jeżeli wy macie swoje lub zamierzycie na niego zagłosować, otwieram dyskusję w komentarzach. Miłego dnia.